Proszę Państwa, witam na zapisach, zostawcie lajka. Ale czym się dzisiaj zajmiemy w Crusader Kings 3, nie? Zagramy Szczecinem. Nie wiem dlaczego mam ochotę zagrać Szczecinem i spróbować utworzyć Imperium Bałtyckie, nie Polskę. No ale Szczecin będzie ciężki, bo wszędzie, moi drodzy, dookoła Słowianie, katolicy, a my będziemy chcieli się praktycznie... My będziemy chcieli zrobić Szczecin, ale taki jakby prawosławny, nie? Boże, jeszcze mam władcę w naukę, to jest najgorsze, nie? To jest naprawdę najgorsze. Pułk zbrojnych może stacjonować. Mam łuki w Szczecinie, co tu jeszcze mogę wziąć? Nie mam... Ej, Polacy nie mają ciężko zbrojnych gości? No to trochę smród, nie? Wezmę pikinierów. Też ich wezmę do stacjonowania w Szczecinie. Jak to wygląda? Ja mam 23 lata, mam beznadziejnego traita, moja żona jest naiwnym ugodowcem, a moje dziecko jest postacią apodyktyczną i ma edukację w zarządzanie. Oczywiście damy go w marszal i poczekaj, znajdę mu już opiekuna. Edukuj dziecko. Nie oczywiście ja, tylko jakiś gościu tutaj. Mój czempion niech go edukuje. Świetnie. Na razie to wygląda okidoki. Mam tutaj czempionów gównianych. Ile ja mam w ogóle wojska? 700, a w Słupsku jest 1000, w Cedyni jest 1000. Aha, i tu jest 600. Dobra, no to musimy najechać tego typa, nie? Od razu. Berlin! Jezus Maria, Berlin stolicą tysiącletniego Szczecina? Ej, czy ja będę utrzymywał stolicę w Szczecinie, czy ja ją przeniosę do Berlina? Tak czysto teoretycznie, która prowincja byłaby lepsza? Połabska kultura, powszechna opinia, rozwój 2, kontrola 100. Nie no, Szczecin lepszy, imo. Ale dobra, trzeba ruszyć na tą wojnę z tym dobrym wojownikiem, bo ja bym mu chciał chociaż hrabstwo zająć. Ja od razu zaczynam CK3 i tak, 0 grania na piątce, nie? Gramy tylko na speedzie numer 4. O Boże, dobra, wycofajmy się. Mam tutaj gościa, co ma 10. Paweł, ty musisz dowodzić moim wojskiem, nie? Zostałeś głową kultury pomorskiej. Dobra, trzeba im wydać bitwę albo ich zacząć okupować. Dobra, to idę im wydać bitwę w Kołobrzegu. To będzie easy. Nie no, zero grana na piątce, nie? Tylko wiesz, jakie te wojny początkowe są irytujące? Uuu. On się do lasu cofnął, wiesz co? Dobra. Polecę tutaj, zobaczę, kto będzie szybciej to... Patrz, i on mi szybciej miasto ode mnie zajmie. No to jest nienormalne, nie? Nie, no ja mam jednak. Dawaj. Będziemy się tak bawić. Boże, tu mnie Dobra, muszę napad typ, żeby mi Wolina nie splądrował. Złote dziecko. Pewnego ranka, gdy przygotowuję się do swych codziennych obowiązków, mój syn do mnie podchodzi. Ojca, znaleźliśmy to przez eksplorację miejsca, którym jest zamek. No nie wiem, znalazłeś 15 zł, Kliment, nie? No muszę splądrować, muszę ich zbić, nie? Tych typów. Dobra. Ty, ale chłop przerwał oblężenie koło brzegu, więc chociaż fajnie, nie? Ty, to w sumie w porządku.
Tylko jaką ja armię wytworzę? Poczekaj. Co jeszcze się opłaca? Patrzcie, mam pikinierów i mam łuczników, tak? To co realnie opłaca mi się z tego wziąć? Pikinier, łucznik, konni? No dobra, wezmę konnych, ale oni mnie zrujnują prestiżowo, nie? Tak naprawdę, oni mnie zrujnują kompletnie. Dobra, wydaj mu bitwę, bo to będzie już koniec jego. Nie no, ci łucznicy oddali akurat, to spoko. Ty, dobra, no i pierwsza wojna o Lenno uzyskana fantastycznie została. Idealnie. Czekaj, a czy mógłbym księstwo pomorskie utworzyć? Nie mogę, bo posiadam 3 z 4 hrabstw i musiałbym Cedynię wciągnąć do siebie. Dobra, to chociaż poróbmy aktywności teraz, czyli pielgrzyma, żeby dostać gościa do Płocka niech leci. Te pielgrzymki są giga nudne, ale w takim bądź układzie Havel zyskał cenę choroba, nie ma żadnego problemu. Okej. Te pielgrzymki są giga nudne, ale no staram się je wykorzystać, że tak powiem, tylko i wyłącznie po to, żeby kroczyć tymi świętymi ścieżkami, nie? I wracaj do domu teraz. Wracaj, wracaj, wracaj. I teraz tak. Wpływy mi topnieją. Nie mam pieniędzy na wielki turniej. Cedynia ma 1100 ludzi, nie? To jest problem trochę. I ja już mam za dużo ziem. O jedno. O Boże kochany. Może zaoferować najwyższemu władzowi... O Jezus. A mógłbyś to zwiększyć? Dawaj. 6 lat? Nie no, 4. Czy mi już się teraz, jakby to powiedzieć, opłaca przydzielać wasalów? Bo na przykład do Przęsława bym przydzielił jakiegoś wasala, nie? Z pomorskiej społeczności szlachty. No dobra. Będzie moim wasalem jednej, nie? Oddam to, postaram się utrzymać Kołobrzeg, Szczecin w swoim tym, nie? Musisz księstwo utworzyć? Co ty gadasz? Że ja wyzwoliłem teraz tego chłopa? Czekaj, nie, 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 nie. Boże, ja go wyzwoliłem. <clears throat> Dobra. Nie było tematu. Dobrze, że to wczytałem, bo tragicznie to wyszło. Dobra, musiałbym księstwo utworzyć, ale to wiecie co? Muszę wejść w aktywności i zrobimy sobie polowanie jakieś. Niech będzie tutaj w Szczecinie nawet zrobię. Rozpocznę aktywność polowanie, żeby troszeczkę chociaż prestiżu się nabić. Bo to wygląda, nie ukrywam, troszeczkę chamsko. No stary, ja mam 150 prestiżu, nie? I ten prestiż cały czas, że tak powiem, dawaj to. Dobra. Okej, udało się, upolowałem coś. Chyba spoko. Tylko ty, powiedzcie mi, dlaczego mi postać regularnie traci prestiż. Bo nie ukrywam, że to jest troszeczkę... Mogę utworzyć już Pomorze. Ej, tak szybko?
Bez zajęcia Cedyni mogę utworzyć Pomorze? Ty, to bardzo szybko, nie? Tytuł Księstwa Pomorskiego w takim bądź układzie utworzę je. Fantastycznie. Pięknie. Mamy Księstwo Pomorskie, czyli teraz mogę wyzwalać wasali. Teraz powinien on być ze mną. Tak, teraz jest moim wasalem. Legitnie jest w moim lennie, nie? Pomorskim. Dobra, czyli teraz jest idealnie. Z nauki to nie ukrywam, że nawet nie patrzę na co. Dodaję. Ten typek czego ma? On ma 17 marszala, no to warto go tu przyznać, nie? Promuj kulturę. Wiesz co, tutaj promowanie kultury zajmie 9 lat. Ja bym chyba jednak wolał zwiększać poziom hrabstwa w Szczecinie. Niech się to zwiększa, ok. I teraz bym wolał wejść tutaj i jeszcze zaprosić czempionów, bo tutaj czasami można dobrego gosteczka wyrwać, jakiegoś takiego fajnego dowódcę armii. No i na razie nie, moja córka Dobrawa, niech będzie. Na razie wojen nie szykuję, chociaż nie ukrywam, że najgorszym zagrożeniem byłaby Cedynia dla mnie. O. Takim największym zagrożeniem byłaby Cedynia. Może by ją wciągnąć, żeby kolejnego wasalka sobie zrobić. Nie będę go podporządkowywał. Księstwo jakbym mógł podbijać, to bym wciągnął całe, nie? Ale muszę zrobić, czekaj, aktywności, postać wybitna. Co bym tu mógł zrobić? Uczta, nie ma prestiżu. Polowanie drugie nie mogę zrobić. Wielki ślub kosztuje 300. Objazd ziem 300. O Jezus, to ja nie mam kompletnie pieniędzy na nic. No dobra, no to w takim bądź układzie troszeczkę problematycznie. Tutaj jest 900... Słupsk jest dobry do najechania. Czekaj. 800 ludzi? A Boże, i te hrabstwa. No dobra, no to idźmy linią brzegową, nie? Zobaczymy. Na początku jeszcze jest to w miarę do ogarnięcia. Mam 1200 ludzi, więc ja powinienem go zmiażdżyć. Czy przyszedł tu jakiś lord? Ej, fajny typ. Poczekaj. Patrz, 23. Zapraszam, zapraszam, zapraszam wszystkich. Oni mi się mega mocno mogą przydać. Ty! Mam pytanie. Jak mógłbym waryjskich wojowników tutaj ogarnąć, żeby byli? To musiałbym mieć władcę z kulturą nordycką chyba, szwedzką, duńską czy coś w tym stylu, tak? No i pięknie, no on został totalnie zmiażdżony, nie? To a mam kulturę pomorską. No to to jest trochę problem. Ale dobra, nie będę już kombinował, będę grał z tym, co mam dosłownie. <clears throat> To jest easy wojna, więc mogę ją rozegrać w miarę szybko, nie? To jest easy wojna, więc ona może sobie lecieć. Wiesz, zmiażdżyłem go totalnie. Co to jest? Nowe tłumaczenie. Cały czas sobie odpoczywam i redukuję stres. Ty, ale mam dwie córki, można by je było ożenić. Jakoś wyżenić je fajnie. Tylko się zastanawiam nad jedną rzeczą, nie? Tak szczerze. Dobra, tego złapałem w niewolę, idealnie. Mamy północ dla siebie, King of the North, idealnie. Teraz się zastanawiam nad jedną rzeczą. Czekaj, ze Słupska bym was wyeliminował, czy z kim mam jeszcze wojnę? Mam jeszcze wojnę z nimi, bo oni też się otobili, a oni mają 1700 ludzi. Nie ukrywam, że to jest troszeczkę problematyczne.
Może bym tutaj wystawił wszystkie armie. Prestiż by podrósł trochę. No, słabiutko. 1700 ludzi, ja mam 1100. No panowie, chyba będzie porażka w Szczecinie, nie? Mam gościa, co ma 17 dowódczych armii. Tu jest wódz Juliusz. Czekaj, mogę Andrzeja zwerbować, niech będzie. Dodam sobie tutaj ciebie. Tu pójdziemy w żelazne zdrowie. Dobra, wydam im bitwę, nie? Jeżeli... No mam konnych, mam pikinierów i łuczników. Stosunkowo mam 5 czempionów. On ma więcej ludzi, ale ja mam... No on ma lepszego dowódcę. Oj, oj, oj. Ty, ale zobacz, piorę go. Stosunkowo go piorę, nie? Patrz. Ty, to ja szczerze nie sądziłem, że ja z nim wygram tą bitwę. Bo się bijesz u siebie, czyli ja muszę się tutaj nastawić po prostu na obronę. No dobra. To się nastawimy. Do najwyższego wodza Bratysława. Mam na imię Peter, jestem wyszkolonym medykiem specjalizującym się w problemach z płodnością. Być może to dyskretna rada. Ty, wiesz co? A dawaj. Tylko że wbiłem się teraz w zadłużenie. Okej. Ty, no ładnie ich miażdżę. W sensie ta wojna mnie dużo kosztowała, ale ważne, że zwyciężyliśmy. I teraz Słupsk komu przekazać? Słupsk. Dobra, no to też damy pomorską szlachtę, nie? Dobra, niech będzie. Tu takiemu niewidomemu gościowi dałem Słupsk, XD. Ja nie wiem, czy on mi dziecko spłodzi, nie? Ma już żonę, więc jest spoko. Wódz oczekuje... Ty, no to to jest o wiele lepszy zarządca. Ja mam trójkowego, no to ten ma 22. Dawaj, zarządzaj, stary. Nie no, na razie to jest idealnie. Mamy, zobacz, fajny prestiż i gdybym chciał pójść na następną wojnę, na przykład z Cedynią, to mogę już ich podporządkować, nie? Ale no raczej bym tego nie potrzebował. Ja bym chciał bardziej pójść w stronę Królestwa Pomorskiego, nie? A żeby zrobić królestwo, no to muszę bardziej w stronę Gdańska naparzać, ale zobacz, że Polania ma stary 2800 ludzi, to oni są ogromni, nie? Oj, oj, oj. <clears throat> Może tutaj byśmy ten Berlin dojedli. Chociaż się tak zastanawiam na razie. No prestiż sobie rośnie, kaska rośnie bardzo powoli. Aktywność mogę wziąć udział w wielkim turnieju, w sensie no nie mogę go zorganizować niestety. A potem Imperium Bałtyckie, no muszę Księstwo Pomorskie zrobić. Tylko że powiem ci tak, no na razie to tak wygląda, że aktualnie Cedynia dobrze, żeby istniała. Tych typów będę mógł najechać, tylko zobaczę, niech oni skończą sobie tą wojnę domową, czy coś takiego. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie w miarę. A jakiego mam szpiega? Nie no, szpiega mam beznadziejnego. Tu mam gościa Haralda, który ma 34 w szpiegostwie, nie? To już w ogóle jest hicior. Ten ma 15. Wymieniam tych ludzi, wiesz, żeby twój kapłan koronny cię popiera. No i idealnie, fantastycznie. A czy mógłbym go zapytać o złoto? Nie mogę. A jak tam mój syn? Mój syn jest apodyktyczny, nieśmiały, ufny. Będzie, no średnim będzie wojownikiem, nie?
Ale zobaczymy, sprawdzimy. Najgorsza będzie Polania, chłopie. O Jezus. To będzie tragedia. Popatrz sobie na mapę księstw i rób ładnych wasali. Jak już będziesz miał królestwo, oczywiście, bo na księstwie to ci się rozpadnie. No zrobiłem tutaj wasala ze Słupska, on jest lojalny i mnie lubi. Tu jest drugi wasal i tutaj jak będę szedł, to też muszę robić wasali, nie? Bo ja nie mogę kontrolować tylu terenu. Tak dużego terenu nie mogę kontrolować. Mam 3 córki, więc jest, no nie mogę zrobić upgrade'u armii jeszcze. W sensie, no mógłbym tutaj dodać jeszcze jedną ekipę, nie? Ale to prestiżowo by mnie naprawdę dziabło mocno. Polania chce mnie zniszczyć, bo już wciągła Cedynię, więc trzeba zrobić upgrade armii. Poczekaj, może bym dał tutaj jeszcze, nie wiem, lekko zbrojnych piechurów? Czekaj, te piki bym zwiększył trochę. Konnych na pewno do 200. I bym tutaj dał jeszcze... Dobra, wezmę pików 2 razy, nie? Wezmę 2 razy piki po prostu. Poulepszam. Niech się poulepszają. Wywaliłem prestiż. No muszę mieć coraz lepszą armię, nie? Więc jest troszeczkę problem. Bo Polania definitywnie idzie po mnie, a mi prestiż maleje, dopóki te jednostki nie nabiorą fulla, nie? Zobacz. Trochę mnie to zabije. Prestiżem. Okej, mój syn Bogdan. Nie no, to się już poulepszało, a ja dalej tracę prestiż, stary. No, powiedziałbym, że jesteśmy w dosyć wdupiatej sytuacji, tak naprawdę. Ewidentnie trzeba kolejne polowanie sobie trzasnąć. Niech będzie tutaj. Zobaczymy. Dobra. Żeby trochę prestiżu chociaż nawalić. Ja tu idę zawsze w opcje, które dają najwięcej prestiżu, nie? <clears throat> Uciekło nam cholerstwo. No dobra, ale dostałem paręset prestiżu, chociaż fajnie. Dostałem jeszcze cechę łowca, więc jest spoko. No mam 400 prestiżu, ale... O Boże, ile ran było. Dobra, wróciłem tu. Ktoś mnie plądruje. 1400 ludzi mnie plądruje. Co to jest? To jest Polania chyba. Boże, nie tutaj, stary. Miałeś wystawić wojo tu, co nie? Kto poprowadzi tą armię na tych zbójników? Dobra, ty musisz. Muszę ich zmiażdżyć, no nie ma innego wyboru. Ale oni nie plądrują? Aha! Ty, to ja myślałem, że to jest plądrowanie, nie? Tak naprawdę.
Czyli oni się bili o wpływy po prostu, żeby obalić kogoś czy coś w tym stylu. Jezus, postać oszpecona, jednooka, głupia. Jezus, co tu się dzieje? Następca mój jest bez ślubu. Wiesz, co ci powiem? Ja bym chyba zrobił sojusz. Boże, Polania ma 5000 ludzi, stary. O co tu chodzi? Dobra, ja muszę moje córki wyżenić. Za jakieś naprawdę spoko sojusze, nie? Z Jarlstwem Kijowa sojusz. Ono ma wojnę z kim? Z Hazarią. O Jezus, dobra. Poczekamy, jak się rozwiąże, sprawa z Hazarią, nie? Jeżeli Kijów... No widzę, że wygrywa, jeszcze mają wojnę z Bobrujskiem. No mam nadzieję, że sobie będą radzić. Zobaczymy. Może jeszcze będę w stanie inną... Tutaj jest wodzostwo Śląska. No Śląsk ma wojnę aktualnie z Polanią, nie? Polania ma 4000 ludzi i ma dwie wojny, więc się zastanawiam, czy się na nią nie zmobilizować i po prostu na nią ruszyć. Tak naprawdę. Więc to mi się wydaje mogłoby być spoko, nie? Dobra. Jak tam Kijów? Oj, Kijów zaczyna przegrywać z Hazarią. No to nieładnie, nie? Chyba musisz teraz nawet. Wiesz co, ale wolałbym kogoś zmobilizować. No Śląsk nie ma już wojny z Polanią i oni chyba mają pokój, nie? Z tego co widzę. No dobra. Chociaż może ten sojusz ze Śląskiem zabezpieczy nam troszeczkę, wiesz. Zabezpieczy nam jakąś, no wiesz, o co chodzi. Jakieś przetrwanie. Tu jest Śląsk, tu co to jest? Mołdawia, 1500, dobra. Biorę po prostu każdego, kogo mogę wziąć, nie? Na sojusznika, bo to córki są, to wyżenić je to bez problemu. Mojego syna z kim bym mógł wyżenić? Z wodzostwem Balczewa, dobra, nie za bardzo. A jak tam... O Boże, Kijów został splądrowany. Jest bardzo źle. No, Polskę sformowali, już zrobili Polskę, więc to nie jest dobry... Naprawdę, bo oni sobie wciągają wasali po kolei, nie? Panowie, ja wam mówię coś, ja wam powiem tak, jestem Słowianinem, ale chyba czas się pożegnać i czas przyjąć katolicką religię. Czas się chyba konwertować na po prostu chwałę Bogu, co nie? Bo to dzięki temu brakuje mi 700 pajti, chłopie, żeby się skonwertować. To jest tragedia. Oj, oj. Siemowit mi zaraz odbyt rozerwie, no to i to dosłownie, nie? I mi brakuje tego pajti, jak ja bym mógł jakimś cudem wezwij do wojny, on mnie wzywa do wojny z... Jezus, dobra, zaakceptuję to, ale... Zaakceptuję to, ale nie będę w niej brał udziału, nie? Bo to jest... Wojna z Polanią to jest istny debilizm, nie? Ja będę musiał zmienić religię, żeby się utrzymać, bo mnie inaczej Polska wciągnie. Tak serio.
Boże, oni są ogromni. A mi szkoda ludzi marnować na to. Poczekaj. 45% na to, że umrę. Dobra, czekaj, zrobię zapis. Jak umrę, to wczytam. Dobra, umarłem. Dobra. <clears throat> Nie mogę umrzeć na takiej głupiej podróży, nie? To nie ma opcji. Aha, znowu umarłem. Dwa razy wczytałem i umarłem dwa razy? Dziwne. Głupie. Dobra, zobaczymy. A tu? Peter umarł. I mój nadworny medyk. No trudno. Ważne, że on nie ja, nie? Wiesz, o co chodzi? Teraz sobie pobierzmy jakichś ludzi w miarę ogarnie. No 7 ma, o Boże. Brakuje mi dobrych ludzi tutaj. Oj, brakuje mi ludzi, brakuje. No, Polania ich rozbije. Totalnie. Kurde, szkoda. A ja mam władcę w naukę, więc... No nie wiem, na razie się modlę. O, jest nowy ten, jaką on ma kulturę? Okej, biorę Solwiego też, jaką ty masz kulturę? Asatru nordycka, okej. Ty, a może... Poczekaj, czy on mógłby mi zmienić kulturę mojego dziedzica? Nie, chyba już nie, za późno. No dobra. Okej, no aktualnie nie mam nawet władzy na tyle, żeby się na katolicyzm nawrócić. Brakuje mi jeszcze 400, nie? Piety. Musiałbym coś religijnego zrobić. Zobacz, Polska wciągnęła Śląsk. Ja jestem następny, nie? W kolejce. Jestem totalnie następny, nie? Kropnij króla Polski, ale król Siemowit Lwie Serce jest umierający, więc ja liczę na to, że... O właśnie. Król Siemowit Lwie Serce upadł i przejął król Piotr, 39 lat. On niski jest bardzo, ale dzięki temu oni mają tylko jeden sojusz, nie? Ale mają 7000 wojska, to ja ci powiem szczerze, no to nie jest wojna, którą bym wygrał, nie? Stary, to nie jest wojna, którą bym wygrał. Chyba żebym wyżenił moje dziecko i... O Boże, kochany, tak. Boże, to by było idealne. Tego bym mojego drugiego władcę wyżenił z Rosławem, to już było. Z tymi bym wyżenił, dobra. Ale ja mu nie będę mógł wypowiedzieć wojny totalnie. Więc no wojna z Polską byłaby spoko. Ale mógłbym zabrać im tylko hrabstwo gdańskie. I no ja bym miał wtedy ludzi, jakbym wezwał, nie?
Tych wszystkich sojuszników. Tylko że mi prestiżu braknie, bo zobacz, jak mi prestiż spada. Dobra. Oleję to, te sojusze są tylko, żeby się zabezpieczyć. Ja idę podbić tutaj hrabstwo. Kolejne. I to musi być szybka wojna, czyli wchodzimy i kończymy, żeby ludzi nie marnować. Dosłownie. Muszę zacząć się nachapywać jak najwięcej, bo będzie bardzo źle. Okej, z żoną się przespałem, no to rzeczywiście event warty odnotowania. Dobra. Zająłem Wolgast, okej, i mam za dużo o jedną domenę, więc Wolgast trzeba od razu przydzielić do Pomorską. Świetnie, stary, działaj sobie, idealnie. Twój wasal Wolf Bretislav w Wolgaście, w czym on jest dobry? W książkę ma 12, ale mu nie dam mu pozycji. A może ja powinienem zostać wasalem Polski? Przysięgnąć im lojalność. I starać się ją rozmontować od środka, no nie wiem. Ale chłop ma 7000 ludzi, więc 6000, no ja bym mu wypowiedział, ale patrz, u mnie prestiż kuleje. Strasznie u mnie prestiż kuleje, nie? Przez to, że mam tylu konnych na przykład, dobra, to obniżam, zmniejszam wielkość. No nie mogę mieć aż tylu ludzi, nie? Bo prestiż u mnie kuleje strasznie, stary. Chociaż żebyśmy go nie tracili. Tutaj mam okup za stówę tego typa, to oczywiście go wezmę. Idealnie i wiem, co teraz zrobię. Mój syn, Mściwój, ile mam lat? 39. Boże, tu mnie wzywają do wojny jakieś. Dobra, zaakceptuję to, ale zrobimy aktywność taką i zrobimy wielki turniej, moi drodzy, i zrobimy to w Szczecinie, nie? Niech działają, niech działają, niech wielki turniej się zjeżdża, ta wojna mnie nie interesuje nawet. Robimy wielki turniej. Zobaczymy, kto wygra. Okej. Zobaczmy, kto wygrał, bo za to jest dużo prestiżu, nie? Za turniej. Dobra, super. Wspaniałe wydarzenie i zyskałem dzięki temu prestiżu dużo, nie? Więc może teraz będę w stanie jakoś się rozgrywać powoli. Dobra. Tutaj jest w miarę ok. No to Pomorze wygląda, nie wygląda źle. Księstwo Pomorskie, no to brakuje mi jeszcze dwóch hrabstw tak naprawdę. I pieniędzy, nie? Polska już zaczyna się odbijać, dobra, więc trzeba dążyć do stworzenia Księstwa Pomorskiego, Królestwa, bo inaczej będzie pupa, nie? Ale na tym, moi drodzy, tutaj na tym zapisie z CK3 się pożegnam. Dzięki za oglądanie, możecie zostawić łapkę w górę i widzimy się, słyszymy się w następnym odcinku.